Halo, halo, dzień dobry. Nazywam się Zosia Golis, a mój kanał to Ciało, Umysł i Duch. Czytając pierwsze litery cud. A więc witam na cudzie u Zosi. Jakiś czas temu obiecałam Wam, że nagram filmik o tym, jak ja kiedyś nagrałam, ale teraz nagram świeższy, świeższy, aby, abyście mogli zrobić sobie reset głowy. Reset głowy to nie oznacza, że wykasuje się Wam pamięć i będziecie, nic nie, nie będziecie wiedzieli. Nie. Ale y, ja robiłam takich resetów siedem y, i przygotowuję się do kolejnego, dlatego postanowiłam Wam pokazać, jak to się robi. Ja mam akurat taki bandaż elastyczny i dajecie go, możecie kupić cieńszy. Potrzebujecie, ja osobiście plaster, bandaż, tak jak powiedziałam, mi już taki kawałek tylko został, więc mierzycie sobie obwód głowy, ale nie taki szeroki. Ja może, żeby było jaśniej, pokażę Wam, jak wygląda już gotowy. A więc wygląda to <laughs> może trochę kosmicznie. O. Więc, bo trudno mi jest tutaj teraz tam, a to. Więc robimy tak, potrzebujemy Energy Enhancer i Aeon. To są te elektrody, które będziecie naklejać. Dlaczego właśnie tak? Dlatego, że możecie w każdej chwili ściągnąć, ponieważ elektrody nanotechnologii działają tylko i wyłącznie w kontakcie z ciałem. Poza tym już nie działają. A więc jak widzicie, potrzebujecie dwie pary Energy Enhancer. To tak wygląda. Tutaj jest taki papierek, się odkleja i tak przyklejacie. A więc po stronie prawej, e, u Was odwrotnie, po stronie prawej jest biały, po stronie lewej jest złoty, po środku jest złoty i z tyłu jest biały. Bierzemy uszy tak i mniej więcej na środku, tak o, przyklejamy A E. Zaraz Wam tu pokażę. To jest A E. O tym mówiliśmy z Krzysztofem, o Energy Enhancer też mówiliśmy. To nie jest tylko energetyk, który na, na, natleni Wam, natleni Was, ponieważ krew przenosi tlen. A więc tak to wygląda.
Czyli to jest przód, dla jasności. U Was będzie to odwrotnie. Po środku jest złote, potrzebujecie dwie pary, e, czyli cztery elektrody, ponieważ Energy Enhancer przeciwbólowe iceways i Aculife są to jedyne elektrody, które mają plus i minus, biały i złoty. I y, po stronie prawej jest biały, po stronie lewej jest złoty. A więc tak przyklejamy. Biały po prawej biały, po lewej złoty. Mniej więcej gdzieś tu w, w okolicy przednich płatów mózgowych, to jest okolica trzeciego oka. I tył, tył jest też tył czakry trzeciego oka i na środku aeon. Aeon to jest tak, jak powiedziałam, te, i to są takie malutkie, cudne kółeczka. Ja to może, możecie to zeszyć, możecie przyklejać na skórę. Taki reset głowy trwa czternaście dni. czternaście dni y, najlepiej w tym spać, bo trudno w tym chodzić, ale jeżeli macie możliwość ubrać to na głowę i chodzić w tym po domu, to to wtedy działa. Powtarzam, w kontakcie ze skórą tylko i wyłącznie działa. A więc jeżeli, dlaczego ta opaska jest wymyślona w ten sposób? Bo w każdej chwili, jak ktoś dzwoni czy puka, możesz ściągnąć tą opaskę, elektroda nie działa, tak zwany plasterek. A więc y, ja mam bardzo dużo przykładów ludzi i swoich, że po takim resecie jest świeżość umysłu, jest większa jasność i ja to, na, ja to nazwałam tak muł rodowy jest tak ściągany. Także raz, później w odstępie czasu drugi raz. Dlatego potrzebujecie do tego paczkę Energy Enhancer, jak powiedziałam. Tu jest trzydzieści elektrod, ale piętnaście plus i piętnaście minus, więc to Wam starczy na te dwa tygodnie. I paczkę Aeonu, ale Aeon, Aeon jest trzydzieści, więc Wam wystarczy jedna paczka Aeonu na y, pół paczki w zasadzie na czternastodniowe oczyszczanie, czyli tak zwany reset mózgu.
Możecie, tak jak powiedziałam, kleić na, na głowę, więc tu mniej więcej plus minus, złota tu i na tyle, tu gdzie jest pod potylicą, tył czakry gardła, czak-, czakry trzeciego oka, naklejacie biały. I na środku, jak powiedziałam, tu możecie przykleić aeon. Dlaczego jest też ta opaska ważna? Dlatego, że trochę trudno jest przyklejać na, na włosy. Oczywiście, kiedy zmoczymy, to nam te, to się odklei, ale no szkoda trochę aeonu, ponieważ elektrody różnie działają, w sensie tym, to tak jak samochód jedzie pod górę, to potrzebuje więcej paliwa i potrzebuje no, więcej odgruzować. Więc w zależności od tego, ile tego mułu macie, ja to tak nazywam kolokwialnie mul, muł, to tyle trzeba będzie razy robić. Ja, tak jak powiedziałam, robiłam siedem razy w odstępach czasu, ale za każdym razem większa, większy spokój, przytomność, jasność umysłu. A więc obiecałam Wam, że, że Wam to nagram. Dla mnie to, to jest najprostsze. Każdy może, tak jak powiedziałam, po swojemu. Możecie to sobie przyszyć, bo też tak osoby robiły. I jest wygodnie po prostu przykleić. Jest taki porządny, szerszy plaster. On jest dosyć porządny i bo jest jeszcze mniejszy, ale on jest trochę za wąski. Więc to jest Wam potrzebne do zrobienia tej. Nakładacie ją na noc, rano wstajecie, ściągacie. Więc y, takie, my tak naprawdę dokładnie nie wiemy, ile ta elektroda działa. My wiemy orientacyjnie, jak sugeruje firma, jak y, mówią klienci, jak mówiły y, istoty, które pracują z energią i potrafią rozmawiać z tymi elektrodami, więc y, one powiedziały, że około dwudziestu czterech godzin, ale tak jak powiedziałam, w zależności od tego, jak, jakie macie, nazwijmy to tak, zanieczyszczenie. Bo także aeon, akurat tu nie mam, ale mam karnozynę. Aeon, glutation i karnozyna, to jest Y H, to jest to, o czym mówiliśmy z Krzysztofem, to jest detoks na poziomie komórkowym. Każda z nich ma swoje działanie o O aeonie mówiliśmy. Dziś nagramy z Krzysztofem o karnozynie i puszczę Wam później jako premierę. Trochę mało właśnie wiadomo o karnozynie, więc poprosiłam Krzysztofa, żebyśmy nagrali trochę więcej. Nagramy jeszcze o glutationie, także że to trio aeon, glutation i karnozyna, które służy do detoksu na poziomie komórkowym i odmładzaniu ciała. Oczywiście do namnażania komórek własnych macierzystych jest jeszcze X trzydzieści dziewięć i X czterdzieści dziewięć, ale o tym pewnie jeszcze porozmawiamy. Także jeżeli chcecie, nie, ja wiem, że to śmiesznie, komicznie wygląda, ale słuchajcie, no sprawdzone, najprostsze. Taka opaseczka i sobie ją na główkę, idziecie spać i rano ściągacie i możecie ją jeszcze użyć na kolejną noc, ale też na wszelki wypadek. Elektrody można naklejać jedną na drugą. Więc jeżeli nie jesteście pewni, czy te elektrody się rozładowały, te plasterki, to tak jak powiedziałam, możecie nakleić jedną na drugą na kolejny dzień, prawda? Czyli jeszcze jest to działanie, które tam pozostaje. Także jeżeli macie pytania co do tego, jak y, zrobić reset głowy, co on daje, daje więcej spokoju, więcej harmonii, czystości umysłu, przytomności. Do tego służy ten reset głowy, żeby, tak jak powiedziałam, ten muł zepchnąć trochę i żeby, żeby nam było lżej, jaśniej i przytomniej. Jeżeli Was zainteresowało to i chcielibyście kupić takie plasterki, zapraszam, ja tu napisałam do kontaktu pięćset cztery trzysta osiemdziesiąt dwa pięćset osiemnaście lub napiszcie do mnie gabinet kropka terapii po drugim i kropka naturalnych małpa w p kropka p l. Więcej wiadomości o tych plasterkach i ogólnie skutecznej medycynie dwudziestego pierwszego wieku, nanotechnologia i innych znajdziecie na jednym z moich kanałów. On tu jest też w opisie pod filmem. Skuteczna medycyna dwudziestego pierwszego wieku Zosia Golis. Także tak wygląda, pokażę jeszcze raz tym, którzy nie widzieli. Ta opaseczka bardzo prosta, dziecinnie prosta, do tego, żeby zrobić reset głowy. A więc to by było na tyle, kochani. Te swoje Zrobiłam to przyklejanie trochę wcześniej, bo to tak tu, kiedy widzę na ekranie, to strona jest inna, a, a tak jest inna. Także dziękuję za uwagę. Zapraszam do kontaktu, zapraszam do pytań. Nie ma przeciwwskazań do robienia resetu głowy. Energy Enhancer, czyli potocznie mówiąc energetyki, służą do tego, żeby pomóc nam dodać energii, jakby sprowokować organizm do produkcji większej własnej ilości energii, a eon wycisza, uspokaja, doprowadza do harmonii, a też usuwa stany zapalne i wiele różnych wspaniałych rzeczy. A więc ten duet, bardzo prosty duet, jest skuteczną metodą na usunięcie mułu, który Wam przeszkadza. Dziękuję serdecznie za uwagę. Pozdrawiam ciepło i do następnego razu. Z Wami była Zosia Golis, doradca nanotechnologii, ekspert zielonej żywności, czyli jęczmienia i chlorelli, doradca wodorowania wody, a także y, żywności funkcjonalnej. Czyli jeżeli chcecie zadbać o zdrowie, ja nadaję z gabinetu terapii naturalnej Zosi Golis w Bolesławcu na ulicy Zgorzeleckiej czterdzieści sześć, w samym centrum miasta. Jeżeli chcecie na żywo do mnie przyjść, zapraszam bardzo serdecznie. Dziękuję za uwagę.